Siema, tutaj Masa. To idziemy dalej z naszą grą Zaginione Miasto. Teraz to nas będzie czekać. U, na powitanie widzę. Żuczka. No i wykończ go. Dobra, użyję. I dobra, tam było przejście jeszcze daleko. Wezwiemy sobie winorośle. Szczątki. Wkraczasz do zaginionego miasta. O, czempion. Łuskowa zbroja, kolejny. Nie, to też są czempiony, czy? Nie, one byli po prostu spowolnieni.
Jestem przeciążony.
To jest czempion.
Jestem przeciążony.
Lekka mikstura wzmocnienia. Ten trójząb mniejsza. Mikstur. Ile tu mikstur mieli? Ale my tyle nie potrzebujemy. Być może... Nie, mała nie. Natomiast wzmocnienia to sobie mogę wcisnąć. Mogę przyjąć. Kryształowy miecz, na na na. Tu co mi tu daje? Odporność na zimno, dobra. Zobaczymy. Nocny miotacz. Łuk wziąłem. Słyszałem, jak upada, ale nie widziałem. To już wiedziałem, że to zabrał. Maruder. No chodźcie tu do mnie. Nie chcę się z wami ganiać. Dobra, później powyrzucę. No i schody kolejne. Grobowy pełzacz. Przejdziemy tu? Dobra, zajmę się nimi chyba. Takimi drobnymi to ja się nie będę zajmował.
Tędy nie przejdę. Ale tędy już tak. I tam jeszcze jedna skrzynia. Tak? Nie, ją otworzyłem. Ciemno jest tutaj, ciemno, nie powiem. Trzeba naprawić słońce. Pytanie, czy tu będzie ta świątynia? Świątynia chyba była jeszcze w innym miejscu. Za zaginionym miastem. Dobra. Następny. Myślę, że poziom wbijemy dzisiaj. Teraz. Dzisiaj to może jeszcze kilka wbijemy. Czyli ten i jeszcze jeden może. Niedziela, co tu robić, nie? Akurat jak w to gram. Dobra. Tu jest spokojnie. Dekoracyjnie. Dekoracyjnie? No chyba tak. To nie jest żadne zejście. Gdzie mi tu do koleżanki lecisz? No, trochę twardszy jest. Jestem ciekawy, czy dałbym temu Taleraszy już radę w takim stanie. Bo jak tak dalej pójdzie, to ja naprawdę będę z ekwipunkiem, jakim kończyłem Andariel. Chociaż nie powiem, tu jakieś zmiany by się mogły przydać. Mogłyby pomóc. Damy szkieleta. To czyli tu już mamy ogarnięte. To do góry. Jeszcze te pełzacze. Coś upadło? Myślałem. Jest jakiś amulet albo coś.
No i po pełzaczu. One mają jakąś ochronę, to tam pewnie jakiś boss powinien się krę- kręcić. Nie wiem, kto mi tak życie zjada. Ej, no zginęła. Dobra, tu zaraz powinien być też teleport. Nie będę używał. Sobie dam radę. Sam miałem powiedzieć, ale mam jeszcze kompana do wezwania. Coś pominąłem? Chyba nie. Mikstura leczenia. Ale kto tam był, że aż tak życia pozabierał? Dobra, machnij to, machnij to. Się wydaje, że dwie te wzmacniające zużyłem. Dobrze. Ciebie dam tu. Ciebie tu. Tam jeszcze jedna mana, ale już dobra, nie będę cofał. Tak ciężko trochę bez tamtej. Już mogła kogoś wykończyć. No dalej, bij go. Dobra. No i po nim. I tu będą te żmije, nie? Dolina Węży. Tak. I tam będzie ta świątynia żmijoszponów. To czyli gdzieś tu niedaleko też powinien być teleport. Żeby daleko nie chodzić pewnie. No musieli... O, kosa!
Spoko, tylko sporo miejsca zajmuje. Szukamy teleportu. Ognista wieża. No i po niej. Ło! Mroc, mroczny starzec.
Jestem przeciążony. Jestem przeciążony.
Kolejna kosa. Bierz tą mniejszą. Antidotum. Tak, zadziałało, chyba że już wcześniej przestało to działać. Teraz tak, ten kostur odpuść, kosę daj tu. Też zwykła maczeta. Przypomniało mi się, miałem też łuk dać mojej łuczniczce. Już zasłużyła na lepszy łuk. I cały czas mi się wydaje, że tu jakiś jest stwór, co in obronę daje albo coś. Bo mają taką jakby <clears throat> osłonkę, taką aurę między, między, no pomiędzy, pomiędzy siebie. Okej, załatwione. Maruder. I kolejny. Przypomnijcie mi później ten łuk. Amulet. Bierz amulet. Tych pierścień dobry ogólnie ciężko znaleźć. Tamten zwraca uwagę i buława, okej. Czy jest tu coś?
Ciekawego. Chyba nie. Się jakiś teleport przydał, naprawdę. Ale wibruje. Patrz, wibruje. Chyba jednak wrócę do tego miasta. A bo to oni rzucają takimi. Albo wbiję poziom. Nie no, wracam. Mam pełno tych teleportów. Głupio nie korzystać, co? Teraz tak, po kolei. Najpierw... To jest lekko. Już myślałem, że to jest słabsza mikstura. Ja bym najpierw chyba poszedł po tego.
Pozdrawiam cię.
Zidentyfikuj mi.
Nie tutaj.
Czołem.
Pokaż, co masz ciekawego. Jednorącz. dziewięć na dwadzieścia jeden. Nie pamiętam, jaką zabójczynię miałem tam. Dobra, kosa, mniejsza w te kosy. Tu dwie te wzmacniające. Chyba pierwszy raz kupię ogólnie życie. Te potki na życie, bo <laughs> nie mam. Dobra, to zostawię. Energia i odporność na trucizny. A to. To akurat amulet mam dobry, nie powiem. No jeszcze pierścień. Jakby w pierścieniu takie coś było. Osiem, a ja nie mam pięciu?
Nie, czyli na sprzedaż. Teraz tak. Robimy to. Na kosy trzeba mieć zręczność. O, trochę kosztowo. Dobra, kupię może z trzy.
Dobrego dnia.
Jakie masz? Lekkie, nie? Dobra, niech będą trzy. Teraz tak, chodź ty, koleżanko.
Potrzebujesz pomocy?
Dwa i pół tysiąca. Coraz droższy. Coraz drożsi już są wskrzeszenia. Teraz tak, ten Cestus. Później odziedziczy. Chyba odziedziczy. Bo nie pamiętam, jaką miałem tą zabójczynią. Jest tak. To tu. I ametyst. Coś jeszcze tak. Jeszcze łuk. Gdzie są obrażenia? Tu cztery, szesnaście na czterdzieści trzy. Nie to.
Dzięki.
Ła. Ogień. Teraz to <laughs> będzie ogień. Tu mogę wcisnąć jeszcze jakieś... Dobra. Może... A nie jest wciśnięty, okej. Może ktoś to przejmie później. No ale teraz to łuczniczka to będzie hity zadawała dziewczyna. Łowczyni, sorry. sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt cztery. Obrona odporności też takiej niekiepskiej. Czy coś jeszcze miałem tu zrobić? Chyba nie. Chyba nie. Życie jest, to jest. Ja teleportem tutaj wszedłem.
No i myślałem chyba jeszcze na tym, na prawą. Dobra, wytrzymasz jakoś. Okej, zdrowie. Dobra. Jest, jest, wszystko jest. Tak pomiędzy domkami, takimi ruinami to ciężko się chodzi. Zwłaszcza jak jest taka ciemność. O, jest skrzynia. I bym nie zdołał uciec i tak. Teraz czy tutaj by było jakieś jaskiny? Jak daleko ten teleport był? Sądziłem, że to bliżej właśnie tamtego, tej doliny. <clears throat> I tu jakieś kanały są. Jednak. No nic, jak chodzimy wszędzie, no to pójdziemy już do tych kanałów. Akurat się poziom dobije. Dolina Węży będzie w innym odcinku. Z Doliny Węży to mi się od razu poranek Kojota przypomina. W Dolinie Węży. Prastare tunele. To jest jeden poziom chyba. Tak to pewnie było opisane, że poziom pierwszy albo coś. To nawet lepiej. Taki tunel. Święta kula. sto pięć złota trochę mają już przy sobie. Dobra. To jest siła. Siła jest wystarczająca, myślę. Lecimy znowu w żywotność. Może w zręczność bym poszedł. Jest tak, wilczek, wilczek.
Jeszcze większa szybkość ataku. No i też mamy ten hełm, co mi dodaje trzy. To jak go byśmy wymienili, ale już w sumie by przydałby się. To mi zniknie część szybkości. Dobra, bierz klucz. Trucizna jeszcze nie ustała. Jakąś mocno musiał mieć. Czy coś tu mamy ciekawego? Niepotrzebnego. Tutaj obok. Dobra, już myślałem, że zaraz coś się pojawi na to życie. Ale nie. Tam jakieś przejście też chyba nie ma. Czy jest? Albo mi się wydaje, albo on hity mają większe. Gdzie tam wchodzisz do tego? Myślę, że tam będzie skrzynia jednak. Ale dobra, jak już idziemy, w drodze powrotnej zahaczymy tą resztę. Ale nie, dobra. Fajnie się to wszystko połączyło. Przejdziesz tędy czy nie? Tędy na pewno.
Tam myślę, że się kolejne połączą. Sorry. Uniknąłem ja, ale ona dostała. Stal łuskowa. Jakaś bez sensu, bez sensu bierze takie rzeczy. Jedna miksturka. Sądziłem, że będzie więcej wypadać, dlatego wziąłem tylko trzy. No i coś wypadło. Jest talizman. Ale ogólnie tam chyba nie obczaiłem wszystkiego do końca jakoś. Otworzyłem? Dobra, będzie ok. Kto to? Wichrzyciel. Mikstura. Sorry, telefon. O, skrzynia, bardzo fajnie. A to też użyję. pięćdziesiąt od trucizny. Oj. Słabo, ale dobra, już niech będzie. Będziemy potrzebować miejsca, to to będzie pierwsze do wylotki chyba, albo jedno z pierwszych. Ale dobra. To ja zrobimy tak, że ja wrócę już sam. Na ten moment zakończymy odcinek i widzimy się w Dolinie Węży w następnym. Trzymajcie się. Cześć.